Nagrywanie. Zobaczymy, jak wpierdol dostajemy.
<laughs> Tak, first time.
Tam. Tylko mogłaby się ta Evelynn łaskawie załadować, bo to jest masakra.
Och, już.
Wow, wreszcie. O Jezus. Jak ja się cieszę, że ja nie muszę grać tą Evelynn.
Fiddlesticks.
Kiedy ja ostatni...
Nie lubisz Ewelinką?
Jakoś, kurde, nie wiem. Nie bardzo. Kiedy ja nią ostatni raz grałem i mi szło. Ho, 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 ho. Dawno temu i nieprawda.
Ale mówisz, że wczoraj ci szło z Sivirką, więc mam nadzieję, że teraz też ci pójdzie.
Też mam taką nadzieję.
Ten koleś w sklepie mnie przeraża. Welcome!
Eee, w dupie ten koleś to.
Co ja mam kupić, to nie wiem, na początku na niego.
Nie wiem to, co proponują tam. Buty dwa do rany?
Dwie książki widziałam.
Może być. Będę kosił mega zajebiaszczy damage. Mm.
Jeszcze nie wiem, co robią moje skille.
Masz zajebistego mega silensa, Draina i Fira.
Pojawiły się stwory.
Jeszcze trzeba wiedzieć, jak tego się używa.
Normalnie.
<laughs> O, ale jak to przebija wszystko fidlo, joj, joj.
Złapała mnie, suka.
No właśnie nie mogłam Sivirką rzucać tych takich. Nie odbijały się.
A tam się nie odbijały. Odbijały się, tylko nie widziałaś.
To też możliwe. A ja chcę krukiem rzucić.
Będę ich harasował.
A, rzuciłam.
Kabum! Łapcie, nuby. Ha! Blokada. O, nie weszło. Szkoda.
Mogę tym krukiem ubijać.
Dobra, przyda się potka. Mm. Ja mogę skille blokować. Swoim C. Hmm, hmm, hmm.
Ale oni tak się defują, że...
Nie szkodzi, my też się możemy defować. Wiesz, defują się, póki mają potki, nie? A Kyle ma manę.
Co ja mam tu maksować?
Najpierw Draina może. Albo Silence'a masowego. Bo jest świetny.
Chodzi ci o mojego kruczka, tak?
Mhm.
No to kruczek został właśnie zmaksowany.
A, spieprzyłem to teraz. Mogłem zablokować skill. Źle wybrałem.
<laughs> Z kruka.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Ładnie to idzie teraz. Tylko teraz Kyle na plecach. Już mało fajne.
Polowanie czas zacząć.
Dobra, lekki fallback. Mają tam heala, nie szkodzi.
Do boju.
O, S M S.
Polowanie czas zacząć.
Mam ulti. U. Tylko trzeba kastować.
Nie, jeszcze nie. Łażesz ty w mordę. Nie złapała mnie. Jaka idiota. Sucz. A tam jest zyra. <laughs> Poszła. To, to właśnie lubię w Sivirce. Jak dobrze się wpasuje, to...
O nie, padłam. Kupimy sobie buty.
Close.
So close. Mam całą prawie maskę, że...
Ha, dzięki. Zregenerował mi manę.
This is failure.
Wow.
Zero w osobie.
Tak, widziałem. Ale ja, z-, ja Zyrę też tam ładnie obiłem. Ło. So awesome. Dlaczego każą mi się wycofać? Pogięło ich?
Masz tyle H P.
Że, że jeszcze zginęła. Ja też muszę kiedyś zginąć, się wrócić po jakieś itemy chyba, nie? No kurde, bez jaj.
Plusik, tyk, mój. Jeszcze jeden. Jeszcze ani razu ulti nie użyłam.
Bo to najlepiej z krzaków kastować.
Polowanie czas zacząć.
Najlepiej lubię używać takiego czegoś jak kruk.
Tak, kruczek jest cool.
Tyk, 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 obija się. No prawie padła.
Udało ci się zabić wroga.
No i padła.
Tak się to robi.
Macie skruka.
A, nie sięgnęło jej. No.
Ja się przejdę po, po chwilę. Ale ta postać nawet nie jest manożerna tak bardzo. Chociaż kruk zabiera sto dziesięć many.
Dobra, dawać ten tower.
Uszujcie.
Polowanie czas zacząć. Udało ci się zabić wroga. Koniec serii.
Zabiłam coś, ale coś mnie też zabiło.
Przeciwnik pokonany.
Zila.
Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Z takim A D carry to spokojnie. Na luzie.
No lajcie.
Z Sivirką mi się bardzo dobrze gra ostatnio.
Koniec serii.
Ła! Cooldown na, blo na bloku.
Co ci przywaliło?
Miałem cooldown na bloku. Killa.
Biegnę tam, biegnę, biegnę, biegnę.
Fajnie by było jeszcze coś kupić. No. Pod Zila sobie kupię.
A mnie zatrzymała.
Seryjny zabójca.
Hmm.
Koniec serii.
Aś.
Udało ci się zabić wroga.
A, kastowałam w końcu ulti.
Przeciwnik pokonany.
Ta, i te multi sksowałaś mi LeBlanc. Wiesz o tym?
Ej tam, aj tam ksowanie.
Nie oj to mój. Tylko to był totalny K S.
Taki delikatny.
Sojusznik pokonany.
A nie zdążyłem.
Dwa trupy na koncie wroga.
Luksowa się tam rozszalała.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
No, gdyby nie ten Kayle.
Przeciwnik pokonany. Zostałeś pokonany.
Jaki to ma cooldown na ulti. O Jezu. Kayla, zabije, zabije?
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Czemu to tak wolno biega?
No, on jest wolny pod tym względem. Nie należy do najszybszych. No to macie LeBlanc, bijcie ją.
No to był jej klon.
Sojusznik pokonany.
Nie szkodzi.
Udało ci się zabić wroga.
A, H P, H P, H P. No i zyra.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy. Przeciwnik pokonany.
No to, to, to chyba za dobrze ci aż idzie.
To lubię.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Ta się wbiła.
Unicestwienie.
No cóż. Sivir, no.
Dat Sivir.
Fajne, fajne skille ma ogółem.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Przy odpowiednim poziomie A D to robi naprawdę niezłego rze-, rzeź.
Sojusznik pokonany.
Ła, teraz to mnie pocisnęli.
Dwa trupy na koncie wroga.
Jak zwykłą szmatę. No, mogę kosę złożyć.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor. Pustoszenie!
Uhu. Fiddlesticks to jednak papierowa postać.
No co ty nim masz w ogóle?
Ja prawie że nic.
No, pas giganta sobie kup.
Relajkę zrobić?
Mhm. W ogóle <laughs> kumaj co ta Zyra albo LeBlanc mają. Zyra dwa razy łza bogini, po cholerę to jak to się nie stakuje.
<laughs> No wiesz, może jej się stakuje.
Ta, nie, wie, nie wiem co się jej stakuje. Mózg jej się chyba stakuje.
LeBlanc pojechała dronami.
Ta. Wow, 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 wow. Trochę zarobiłem. Zapominam, że nie jestem tankiem.
<laughs>
A to boli.
Jak tak trochę bliżej podejdą, to sobie ulti nastakuje.
Przeciwnik pokonany.
No już uciekałam. To jest za wolna postać.
No jest dość wolna, ale...
Macie tam dwa trupy.
Mhm.
Dwa trupy.
Zona wbiła.
Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No ich obijasz.
A! LOL! Nie wierzę.
Jeszcze tam nie dobiegłam, masakra. <laughs> Biegnę, biegnę, biegnę.
Ja tu nawet nie lecę po killa, bo to bez sensu.
Zniszczyła wieżę. Koniec serii.
A, goni mnie!
Egzekucja.
Przeciwnik pokonany.
Nie dam się kolejny raz zabić.
Well played.
O, patrzcie, jednak wygraliśmy G G W P.
<laughs> Nie no, po prostu oni mieli troll team totalny. Ty widziałaś, jakim znikało czasami H P?
Ale nie zawsze my musimy trafiać na troll teamy, nie?
Ale widziałaś, jakim znikało H P czasami?
No widziałam raz twoje...
Wystarczyło tylko crit hit.
Ale co się tam będziesz przejmował? Chociaż raz my mieliśmy team normalny.
No, ja Sivirką mogę tak grać, to było dobre.
Wyjąca otchłań.